Nie no, ja się cieszę bardzo z waszego podtekstu.
Ja nie mam wujka, więc wiesz, więc git.
Kupił mi. Spytał się, czy nie chciałbym sobie zagrać Cyberpunka na komputerze.
Bo on też chce.
Powiedziałem, że chętnie. A jak grałeś profil Wiedźmina, to grałeś na klawiaturze i na myszce, czy...
No.
A. Bo ja słyszałem, że ponoć się na padzie fajnie gra, ale nie wiem.
Nie mam pada.
Nie no, mnie nie pada.
No, spoko się gra na padzie.
Uff. Nie mam pada, więc ci nie powiem, jak się gra. No Kuba ma, miał, to wiesz, to on ci powie.
Kuba, wypowiedz się.
No powiedział, że fajnie się grało. O, jakbym wam zaraz rozsadził uszy, to przepraszam, ale mi się zbiera na kichnięcie.
Nawet tak nie mów.
Alt plus F cztery. Razu cię nie usłyszałem.
Co nauczycielce ktoś tak powiedział i zapamiętałeś?
Nie. Alt plus F osiem powiedzieli księdzu, ale...
Co robi Alt plus F osiem?
Nie wiem, coś z dźwiękiem miał i mu ktoś powiedział Alt plus F osiem. Ale nie wiem, co to robi nawet. Mogę spróbować, poczekaj.
<laughs> Nie, lepiej nie.
Może wsadziłem komputer.
<laughs>
O.
Ej, chyba go wywaliło.
Z Discorda.
Z Discorda. <laughs>
Mm.
No.
Co, już, już wiesz co robi?
No.
No, no.
Cał, całke, ca, całkowite nic.
O.
<laughs> A ponoć miało działać.
Wczoraj najlepsze, bo miałem ten egzamin o, dwu, o osiemnastej i siedziałem z ziomeczkiem na Discordzie i dałem mu pytania, on mi wyświetlał po kolei odpowiedzi do wszystkich. <laughs> Nauczanie zdalne dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Mhm.
A kto tak nie robi? No i dzisiaj pytała z chemii, to każdy na grupie klasowej pisał. Najlepsze jest to, że grupę klasową mamy z panią jedną, co nie? Z tą od chemii, bo ona jest naszą wychowawczynią i oni pisali na tej grupie odpowiedzi.
Ja, to nie jest zadbany. Masz w szkole, w klasie swojej.
Ale ona jest fajna. Nic nie mówi, ona
Dobra, panowie, auto brać, jedziemy na koci kącik wpierdol dawać.
Komu? Kotu?
Nie no, goście tam są, no przecież nie widzisz kółka?
A.
Aj kurde, Kuba jak zwykle wystawiony.
Może i widzę, może i nie.
Cyk.
A tu drop spada, to ja bym na niego zaczekał.
Takie masz lagi, że cię nawet nie wywaliło, nie?
Hm.
No!
A grasz to? Masz. Graj, masz. Myślałem, że nie grasz tym. Jadę z tobą, bo, bo, ta, bo ta, ta jest lepsza do offroadu.
Gram oczywiście, że
Dobra, stój już. Stój, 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 stój.
widzisz gdzieś.
Nie.
Oni chyba pod są na dole. Bo tam jest Stefan, Stefan.
I kota też wzięli za... Najlepsze jest to, że kota zabili i nie ma czym ulepszyć broni, więc trzeba ich dojechać.
To chodź, bo oni pewnie po Stefana poszli. Yy, próbują chyba iść. O, tu są, jest.
No będzie otwierał zaraz. Kurde, nie wiedział o nas, mogłeś poczekać, że będzie otwierał.
Ale sam jest. Nie no, tam jest
Pod
Tam jest typ.
kolejny.
plecami jest.
Tam jest drugi team.
trzydzieści mniej. Leży. Przeszukuję.
Drugi team.
Miał, miał jakiegoś P M A?
Naprawdę, kurde, oni nie ulepszyli broni u kota.
Może go nie było.
Drugi team to tamtych dojeżdża, nie? Wzięliście tego Stefana?
Miał jakiegoś P M A?
Miał P M A.
Tam już leży jeden.
No.
To idę, bo nie mam P M
Zabili kolejnego.
A. A tam się kolejny wkleił, co nie?
Leży jeden.
Co tam się... A, bo to się pali.
Tak. Dobij go jak możesz.
Wow. dwadzieścia pięć.
Gdzie ta Harley Quinn mi uciekła, ty?
No tu są. U Fanego.
Ale Harley Quinn mia, miała, była u mnie.
Leży! A, bo mnie zabił. A tu nie jest mój.
trzydzieści trzy mniej ma.
Jeden leży, co nie? Tu jest, dobije mnie.
Leży.
Nice.
A masz ryby jak coś też.
Jasne, że tak.
Ej kurde, oni zabili ko kota na kocim kąciku i nie mają broni ulepszonych, nie? Dupa mnie boli od tego. Nie wiem, co ci ludzie mają w głowie. Gówno.
Tylko jedno w głowie mam.
Koks pięć gram. Ta, ta, ta. Masz poty, fany. Małe, duże.
Średnie. Ja mam te, e, splasha.
Nie, tam jest jeszcze duża chyba jedna. Lepiej dużą łódź.
Macie ammo do M-ki?
Tu są jeszcze małe. No, osiemset chcesz trochę?
Mhm.
No masz trzysta osiem.
Po co ci?
Yeah. Macie jeszcze tą dużą potę? U.
Masz dużą, no tam są małe, duże.
Jest.
Tam jeszcze są małe, więc bierzcie do fulla, żeby mieć.
Czemu to nie chce wybuchnąć?
Bo nie trafisz. Chodźcie na ten, na gasnące, może się broni ulepszy przynajmniej na gasnących. Ej, bo w ogóle mam trzy duże poty i sześć małych, nie?
Ja to muszę spleszy sześć małych.
Chcesz trzy duże zamiast tych? Zamiast spleszy? Bo ja bym się chętnie zamienił.
No, rzucić ci?
Nie, możesz się zamienić.
Nie, to tak to nie wiem, czy chcę.
Nie no, daj mi te sześć spleszy.
Kurwa, daj, daj, daj. To był chiński sprzedawca jaj.
No masz trzy duże ci dam, no przecież. Ty i tak jak biegasz i się bijesz, to, to, to nie leczysz się.
Hejt. Masz.
Nie no kurde. Zamiast podnieść tą jedną dużą, to już byś miał wokół ten. Pan bronię ulepsza, nic nie powie. Ile masz golda, Kuba?
Eee, dziewięćset.
No to ulepszasz mi. <laughs> A ja mam pięć tysięcy.
Czekaj, ja sobie pójdę po tą, po snajpę. Tylko jedno w głowie ma. Sobie pięć.
Wy tam mówicie, że macie dziewięć, pięć tysięcy, a ja mam sto trzydzieści osiem.
No to poproś Kubę, to ci ulepszy, no bo on ma fulla i nie może zbierać już, nie?
No.
Chyba, że tak.
Poproszę.
Proszę. Nie bądź taki jak twojego ojca dzieci.
No fulla nie mam.
Kolejna duża pota, nieźle.
Chodź, ulepszysz mi broń.
Ech.
Tutaj jest ten czarny skurwysyn.
Ja pierdolę fany.
Znaczy skin.
No po co ci lepsze te? Ma fioletowego i jeszcze narzeka.
No jeszcze to.
Ty ale złote rób, ej.
Kurwa.
Nie mogę kurwa podnieść, bo żeś wrzucił w niego, nie?
No, to dla mnie.
O dobra, mam.
No co mi tu wibruje, kurwa, srapczat.
Wibrator.
Już wszystko?
Nie.
No nie no, S M K.
Jeszcze ten.
Jeszcze to.
<laughs> Snajpy się nie opłaca ulepszać, tak szczerze mówiąc.
Ulepszaj to.
No to ja nie mogę.
No to oddaj.
Macie kuszę?
Nie?
Leżała tutaj gdzieś.
No bo może się ci zrespią.
Tutaj leżała chyba. Tu jest.
<laughs>
No, nie ma ich, nie zrespią się. A i ulepszyliśmy bronię, pokczamp, drop spada, nie? I będzie złoty skar.
dwadzieścia trzy osoby.
Oddawać moje złoto, złodzieje.
dwadzieścia trzy za dużo. Ile masz teraz?
Sześć pięćset.
No to kurde, masz nadal więcej niż ja, nie? A i tak wziąłem, be...
I więcej niż ja.
A i tak bez skara ulepszałem. Mojego, bo ja miałem już złotego, ulepszyłem co.
Kolejno mam.
Nadal nie zrobiłem questa z zadawaniem obrażeń wręcz, nie?
No to jebnij się w czoło. Fatality.
Kopnę się jak mini Mike.
Ty, tu jeden rob, tam drugi.
Otworzę ten i tu będzie na sto procent skar, nie? Kurwa, trzeba lotka wysłać.
O, snajpa lepsza, ty, dobra, biorę.
Co? Skar?
No, złoty.
Aha. Jeden. Mówię, mam. Gdzie są jacyś ludzie?
Zaraz fany będzie miał na mordzie ich, jak znam życie.
Co?
Wyrocznia z Matrixa. O, tu będzie złoty skar w środku. A u Fanego była pewnie snajperka fioletowa, zgadłem?
No przecież mówię.
Hm.
A, to nie słyszałem. A była?
Było. O, owszem, że było.
Kości kurwa na tym się biją jeszcze, nie?
Trzeba by było ją pójść ulepszyć, co nie, Blekas?
Gdzie? Co?
Ale snajpy się nie opłaca, bo ona jak w głowę trafisz, to i tak ci zabije, nie? A w ciało to tam dwa damage'a to nie robi różnicy.
<laughs> Ale jemu w złocie robi różnicę.
To tak. Dobra, niech ta strefa dolatuje, bo nie wiadomo gdzie iść. Uff. Zaraz się okaże, że ktoś tam w tym domku siedzi albo w tamtym, nie?
I headshot.
Ja sobie tu postoję. Wody napiję.
Albo zaraz się okaże, że ktoś dostanie headshota.
Platinum Pony.
Pewnie ty znasz życie. Ty zawsze pierwszy padasz.
No, fan zawsze heada, kurwa, jego głowa przyciąga kulę.
Ej, heada dostaję, ale pierwszy padasz to nie padam.
No jak nie?
No dobra, może padam, ale ty zostajesz sam i nie, nie wygrywasz. A ja jak zostaję sam, to wygram.
Mhm, wygrywasz walkę z cieniem chyba.
No z ostrym cieniem mgły.
Nawet nie.
Nie no, z cieniem było ciężej. O, tam jest typ. Nie, tak, tam jest typ.
Nie. Czy to ptak? Samolot? Nie.
To typ.
Mam trzy fragi z karabinu snajperskiego zrobić. Zranić przeciwników za czterdzieści pięć tysięcy ponad. Podpalić budowlę ogniem sto. I zrobić osiemdziesiąt osiem damage'a z tego.
A co ty tam robisz dalej?
A patrzę sobie na wyzwania za górką siedzę.
Och.
No po co mam?
Bot go bije.
O! A to widzicie?
Co widzimy? O!
No widzę, jasne, że widzę. A ja już rozwaliłem, już się nie męcz.
No nie do końca, bo nie leci. O, teraz leci.
Oni do wody lecą, dostał. Dostał, do... leży!
Chłopa zabił w locie, jebany.
Ognisko sobie włączył ty.
Dobiłem ci go. Ten co kurwa chłopa w locie zabił, ty.
No czemu akurat do wody wpadli?
Pany, jestem już u ciebie.
dwadzieścia pięć.
Rozwalam drzewo.
Jeden tu leży jak coś.
A on go podnosi?
Nie, chyba nie.
Podnosi go.
Plecy, Blekas.
Mówisz?
O.
Leżą.
Nice.
Tam, gdzie, skąd? Z niebieskiego znacznika. Kur.
To jest ten, co uciekł z tego.
Gdzie ty, fany, jesteś? Na górze. Chodź do mnie.
Widzę, gdzie ty jesteś. O tu.
Kurwa, już koło ciebie jestem.
Tam jeden jest?
Ta, to jest ten, co z dołu uciekł. I prawdopodobnie na N S są typy.
Uh. No cześć.
Gdzie jest typ w sensie, bo nie ogarnąłem.
No tam to. Na N jest typ na górce. Na siedemdziesiąt dziewięć.
Leży ten.
Nice. I przy dropie jest.
Ty, fany!
What?
Weź no podpłyń. O, gościa macie.
No.
Ej, możesz podpłynąć do mnie trochę, fany? To ci rzucę... A, no dobra, nieważne. Ci nie rzucę z plecy, bo chciałem snajpę sobie wziąć.
Dobra, walić te splesze.
Leży.
Nice.
No co ty robisz?
Na środku na wyspie.
Kuszę ma.
Hm.
Biegły się tu leczy. Tu są, osta- tu są ostatnie.
Skurwysyny widziały mnie.
U.
Aha! No kurwa jasne!
No tu strefa leci, to ja jest tak płynę na chillku.
Ej, dwóch już mnie napierdala.
No jest obok ciebie. Gdzie są w ogóle downy, ty zamiast ci rozwalić podstawę, żebyś sobie zleciał.
Właśnie to zrobił, jak powiedziałeś. Leży ten jeden.
Który?
Tam.
Dwa razy trzydzieści cztery ten na dole.
Leży.
No i ten został. Naraz.
Nice.
Good job. siedem, jeden, cztery. dwanaście. G G.